Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś będziemy kontynuować naszą serię openingu kart Pokemon. Otwieranym przez nas dziś produktem będzie ten oto piękny zestaw Pin Collection z setu Crown Zenith, zawierający trzecie ewolucje starterów z ósmej generacji, karty promo, a także przypinki. A wy, drodzy widzowie, nie zapomnijcie o łapce i subie, jeśli chcecie więcej takich treści na naszym kanale. Każdy taki zestawik zawiera w sobie 3 boostery, jedną kartę promo, jedną przypinkę i jeden kod do Pokemon TCG Live. I myślę, moi drodzy, że nie ma co przedłużać. Ja biorę się za rozrywanie tych paczek i będziemy dzisiaj rwać boostery z Crown Zenith. Standardowo zaczniemy od prezentacji zawartości tych pudełek i na warsztat jako pierwsze wlecą nam karty promocyjne. Czyli tutaj mamy na przykład Cinderace'a, ognistego startera ósmej generacji Pokemon. Następnie mamy wodnego Pokemona, Inteleon, jeśli dobrze czytam nazwę, jeśli nie, to wyprowadźcie mnie z błędu. I na końcu mamy trzeciego startera roślinnego ósmej generacji, czyli Rillabooma. To oczywiście są trzecie stadia ewolucyjne. Rillabooma akurat kojarzę, ponieważ sam w grze Sword and Shield grałem tym Pokemonem, to był mój starter, czyli małpa grająca na bębenku. Tymczasem jeszcze mamy takie piękne przypinki, one dołączą oczywiście do mojej kolekcji. Mam nadzieję, że o, złapaliśmy tutaj Rillaboom w pełnej zawartości razem z bębnem, bo ten Pokemon właśnie tak wygląda. Ten bębenek mu towarzyszy w trakcie rozgrywki, on w niego naparza i tam różne rzeczy dziwne się dzieją. Przypinkę położymy sobie może nad boosterkami albo pod, może tak zrobimy. Zaraz o tym zadecydujemy. Tutaj mamy naszego wodnego jaszczura z palcem do góry, to chyba tak na pionowo powinno być. O, niech kamera złapie fokus. O, teraz jest git. No standardowo dwa przypięcia z tyłu, całkiem fajnie, wzbogacam tą swoją kolekcję. I ten cieniutki Cinderace z piłką, <laughs> ja to zawsze tłumaczę, że to jest piłka, ale tutaj jakaś ognista kula. No ta przypinka jest na tyle mała, że aż moja kamera nie może fokusu złapać. Całkiem ładnie się to prezentuje. No dobrze, moi drodzy, w takim razie ja tutaj bez cięć już przełożę sobie karty promocyjne na boczek. I co? Zrobimy sobie dzisiaj takie zawody, który starter nam tutaj najlepiej wydropi. Słuchajcie, mam pewien dylemat, ponieważ jest 9 boosterków, czyli zrobimy tak, że wy dzisiaj wyjdziecie do przodu z jednym kodem. Zaczniemy od was i wasze będą numery nieparzyste i będziemy sobie tak wybierać po jednej paczce. A niech będzie, zacznijmy od mojego startera ósmej generacji, czyli Rillabooma. Nie pamiętam, jak się nazywa pierwsza forma. Ja Sword and Shield przechodziłem chyba raz czy dwa razy, więc te nazwy tych starterów nie są mi dość tak bliskie, nazwijmy to tak jak na przykład innych generacji. No wiadomo, takie startery nie są tego samego levelu jak na przykład Charmander, Squirtle czy Kapusta Bulbasaur. A tymczasem zium, pierwsza paczka za nami i moi drodzy, pierwszy kodzik dla was, pyk, niech wam służy, mam nadzieję, że coś tam wam te kody dają, że coś tam dropicie. Oj, proszę, żeby to nie było nic dobrego, widzicie to? Nie zaczynamy dobrze tego openingu. Ognista energia. I będziemy sobie tak dzisiaj otwierać. Mamy Glooma, mamy Trekking Shoesy, mamy Great Balla, Purrloina, Luvdisca, Chatota, Yanmę, Pawniarda, mamy Electivire'a, super, z Magmortarem w tle. Całkiem przyjemna karta, zobaczcie, jak ona się fajnie mieni w ogóle kolorami. Widzę, że moja kamera trochę walczy z fokusem, nie może tutaj literek, ale uwierzcie mi, że naprawdę zacnie to wygląda, super. Nie wiem, o co chodzi, ale w ogóle ja osobiście trafiam bardzo mało powtórek kart, może to się niebawem zmieni. I kartą rzadką na koniec jest, proszę. Tą kartę już mamy, no niestety ona jest tu uszczerbana tak na górze i to dość solidnie. Nie wiem, czy to się da jakoś naprawić, może zobaczymy, coś tutaj podziałamy. No trochę naprawiliśmy, ale... No spoko, Sky Steel Stone. Wydaje mi się, że już to chyba mam, a jeśli nie, no to na pewno zawita w mojej kolekcji. No trudno, uszczerbek lekki jest, ale całkiem spoko jak na pierwszą paczkę. Będę tak to sobie segregował, że konkretne karty będę zostawiał pod odpowiednimi paczkami. I moi drodzy, lecimy z drugim boosterkiem, teraz od naszego wodnego jaszczura. Inteleon, bo tak bodajże nazywa się ten Pokemon. No nie był mi zbyt mocno tutaj zaznajomiony. No, całkiem spoko, no tam bez rewelacji generalnie. Kodzik dla mnie, drodzy widzowie. Uuu, czarny kot, to chyba dobrze wróży. O ile moja teoria ma prawo bytu. Psychiczna energia. No i jedziemy. Great Ball, Graveler, Rare Candy, Grubin, Skrelp, Wolololo, Helioptile, Pancham. Mamy Tangrowtha na reversie i kartą rzadką jest Luxray, ale niestety non-holo. No na razie wodna jaszczurka nie przyniosła nam szczęścia. A generalnie, drodzy widzowie, musicie mi wybaczyć, bo dopiero co dzisiaj odebrałem te paczki. Oczywiście nie będę mówił, jaki mam dzień tygodnia, bo ja nagrywam zawsze z dużym wyprzedzeniem, żeby nie było tak, że na kanale nie będzie materiałów, ale już jest taka dość późna pora, więc w pokoju mam dość ciemno i to może powodować lekkie zaburzenia pracy kamery. Staram się tutaj światła zawsze poustawiać tak, żeby było zacnie, ale nie zawsze to wychodzi, a ja nie mogę otworzyć tej paczki. O, dobra, chyba się udało, drodzy widzowie. Trzeba było się trochę pobawić. Nie pokazuj mi! Nie, chyba znowu widziałem. Ale kasztan ze mnie. Dobra, kodzik dla was, drodzy widzowie. Przekładamy i lecimy. Walcząca energia. Nie, wodna.
I lecimy. Lost Vacuum, Great Ball, Solrock, Rockruff, Aron, Riolu, Starly, Scyther. Mamy właśnie to, podejrzałem, drodzy widzowie. Energia typu psychicznego, Psychic. Ja chyba już mam ją w swojej kolekcji, to chyba była pierwsza energia, która mi wydropiła, ale spoko, zawsze powtóreczka na wymianę jak najbardziej. I zobaczmy, czy mamy drugi dropik. I to jest Gumshoos w wersji non-holo. No na razie nasz roślinny kolega wygrywa tutaj w pojedynku. Zobaczymy, czy utrzyma swoją formę. Dropiki też nawet zacne, a powiem wam, że te paczki są tak ciasno poklejone, że niełatwo się je otwiera. Nie jest to proste zadanie. Pyk. A tymczasem już mamy galariańskiego miała i kodzik dla mnie, drodzy widzowie. Przekładamy 4 karty, mamy marker V-Star. Hop i jedziemy z naszą przygodą. Pincurchin, tak dobrze przeczytałem. Rescue Carrier, Bisharp, Galariański miał, Energy, Shinx, Larvesta, Pawniard. Mamy Elektryka na rewersie. Tego Pokemona mam w dużej ilości na rewersie, <laughs> gdyby ktoś chciał. I kartą rzadką jest Enamorus w wersji non-holo. Jako że nie jesteśmy jeszcze na półmetku, to powiem wam, drodzy widzowie, że moja kobita wybierała mi paczki, ponieważ o tam, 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 o nade mną. Mam jeszcze kilka zestawów, ale stwierdziłem, że otworzę tutaj na kanale u nas po jednym, więc tak. Moja druga połówka wybrała, które paczki mam otworzyć. Zobaczymy, czy przyniesie nam to farta. A tymczasem rozrywamy pakę. Ciasno trzymamy, żeby nic nie podejrzeć. Kodzik dla was, drodzy widzowie, hop. I jedziemy. Przekładamy 4. Znowu mamy marker V-Star. A z jakiej my teraz otwieramy serii? To jest chyba naszego wodnego kolegi. No mógłby coś dropnąć. Mamy kariera. Elektryk wcześniej był. Girafarig, Luvdisc, Chatot, Yanma, Pawniard, Bidoof. Mamy Helioptile'a. Strasznie dużo elektrycznych Pokemonów na rewersie dziś trafiamy. Albo przynajmniej mam takie wrażenie. I kartą rzadką jest Heliolisk w wersji non-holo. I lecimy z paczką od Cinderace'a. Słuchajcie, generalnie tak zauważyłem, że jeśli chodzi o zakupy, to te paczki opłaca się kupować chyba najbardziej, ponieważ tutaj za 9 boosterków, jeśli kupimy oczywiście w dobrej promocji, na przykład cały zestaw 6, płacimy dużo mniej niż na przykład za ETBK.
Albo na przykład takie większe zestawy, no bo weźcie pod uwagę, że ja kupiłem na przykład te puszki, co są za mną, no to to wychodzi dużo, dużo, dużo lepiej. Ja tymczasem odkładam kodzik, 4 przekładam, ognista energia i jedziemy. Luxio, Lost Vacuum, Electric, Salandit, Purrloin, Grubin, Skrelp, Helioptile. Moi drodzy, nie wierzę, trafiliśmy Suicuna, to jest nasza powtóreczka oczywiście, ale czadzik, super. Moi drodzy, Suicune V. Bardzo piękna karta. Szkoda, że to nie Entei, bo Enteia jeszcze nie mam w swojej kolekcji. Jedna chyba z droższych swojego czasu kart w secie Crown Zenith. Bardzo pięknie ją zaraz wrzucam do folii. I drugą kartą rzadką jest, moi drodzy, Double Drop Duraludon V Max. Nie mamy chyba co narzekać na ten dropik. No naprawdę śliczne karty, obie. Double dropa takiego pięknego trafiliśmy. No dzisiaj ta paczucha nam oddała całkiem zacnie. No to na razie Cinderace wysunął nam się na prowadzenie, a my lecimy z ostatnią paczką dla naszego małpiszona trawiastego. No słuchajcie, dla tej jednej karty Suicuna warto było otworzyć te paczki. Ja jeszcze gdzieś tam cicho liczę na to, że coś nam dzisiaj fajnego poleci. Matko, ale tu jest klej. I co? Odkładamy na boczek paczkę, znaczy wyrzucamy. Kodzik dla was, drodzy widzowie. Pyk. Ostatnia paczucha od Małpiszona. Walcząca energia. I lecimy. Rare Candy, Lairon, Friends in Sinnoh, Emolga, Yungoos, Cherubi. O, troszeczkę ustawimy tak, żeby ładnie było. Exeggcute, Rockruff, Galariański Miał i karta rzadka to Heliolisk w wersji non-holo. Ostatnia szansa dla naszej wodnej jaszczurki. No, jak nas zawiedziesz, to znaczy, że ta paczka, w ogóle ten boksik był niezbyt rozpieszczający. No musimy coś tutaj trafić, żeby nasz jaszczur chociaż jakikolwiek drop dostał. Fajnie by było. Oczywiście nie podglądamy. Wysuniemy sobie to w ten sposób, bo jakoś dziwnie rozerwała się ta paczka. Moi drodzy, ostatni kodzik dla mnie. Zaraz będzie jeszcze jeden dla was i niech będzie wodna energia. Luxio, Electric, Carrier, Switch, Snorunt, Larvesta, Tangela, Baltoy. Tak jest, mamy, coś dostaliśmy, Mew, ale to jest śliczna karta, zobaczcie. Jest tutaj Ponyta, ona jest chyba typu Fairy, bo to jest ta nietypowa Ponyta. Nie pamiętam, z jakiego regionu ona pochodzi. I zobaczcie, te wszystkie Pokemony obserwują, jak ten Mew smacznie śpi. To jest numer 10 w galariańskiej galerii, tak zwany GG. Okej, całkiem przyjemnie, fajnie. Cieszę się, bo gdyby nie ta karta, to trochę smutno by mi było, że z tego wodnego naszego koleżki nic nie poleciało. No ale zobaczmy, bo to jeszcze nie koniec. Zanim jeszcze jedna karta i zobaczmy, co nią jest. I mamy zwykłego Enamorusa. No i dobrze, moi drodzy, chyba wygląda na to, że zwycięzca i tak już jest wybrany. Ten Suicune zmienił wszystko tutaj, jeśli chodzi o dzisiejszy opening i ten konkurs nasz mini pomiędzy starterami. Ale zobaczmy, bo jeszcze jedna paczka od Cinderace'a nam została. Może to nie jest wszystko, co ma nam do zaoferowania ten boksik. Tymczasem przekładamy, obracamy. Kodzik dla Was, drodzy widzowie. 4 karty i niech będzie Dark Energia. I Metang, Energy Switch, Krokorok, Exeggcute, Rockruff, Purrloin, Luvdisc, mamy Chatota, Lieparda na reversie i kartą rzadką ostatnią na dzisiejszym openingu jest Yanmega w wersji non-holo. Standardowo przejdziemy sobie teraz do podsumowania. Nasz mini konkurs wygrał Cinderace, ponieważ wypadł z niego nam Suicune. Było 9 paczek, 6 dropów, całkiem nieźle. Mamy tutaj ten kamień, mamy energię typu psychicznego, mamy Electivire'a, mamy tutaj również tego Mew, mamy Duraludona, VMAX i no dzisiejszy król absolutny, czyli Suicune V. To by było na tyle, drodzy widzowie, jeśli chodzi o dzisiejszy opening. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę i suba, a ja żegnam się z Wami z tego miejsca, życząc Wam standardowo miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten materiał, i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Yo!